Także cena za paczkę papierosów może wynieść nawet 60 zł. Witam Was w następnym wideo poświęconym akcyzie na wyroby tytoniowe i dzisiaj powiem Wam, podam w zasadzie kilka faktów, dlaczego papierosy będą droższe niż nawet 60 zł za paczkę papierosów. Także zapraszam.
Z dniem 1 stycznia 2020 roku akcyzy na tytoń i alkohole wzrosły o 10% i to nie jest prawdopodobnie koniec podwyżek w najbliższych latach.
Dziś za paczkę papierosów trzeba zapłacić od 13 do 18 zł w Polsce. Ale jakie dokładnie podwyżki zostały wprowadzone w 2020 roku? Zobaczmy.
Paczka papierosów w tym roku będzie kosztować o około 1 zł i 2 grosze więcej niż w poprzednim, a 50-gramowa paczka tytoniu średnio wzrośnie o złoty 69. Cygara także średnio podniosą swoją cenę o 40 groszy, a kilogramowy susz tytoniowy średnio podniesie swoją cenę o 22 zł i 93 grosze. Na jednym z portali czytamy, że dziennik Gazeta Prawna podaje, że do 2028 roku akcyza wzrośnie do 70% ceny papierosów. Z kolei Fakt cytuje wyliczenia ekspertów z branży tytoniowej, że po doliczeniu VAT-u cena paczki skoczy do 60 zł.
Ale czy faktycznie 60 zł za paczkę to będzie za dużo dla przeciętnego palacza, żeby nakłonić go do rzucenia palenia? Czy może po prostu nakłoni go do szukania tańszych zamienników zza wschodniej granicy, co z kolei spowoduje wzrost przemytu w Polsce?
Główny inspektor sanitarny pan Jarosław Pinkas na antenie TVN24 wypowiedział się w następujący sposób. Papierosy powinny być w ogóle niedostępne z powodów cenowych. Trzeba pokazywać, że to jest coś zupełnie nieracjonalnego. Cytując portal Spider's Web, w 2030 roku nikt już nie powinien palić. Dziś w Polsce pali około 20 do 25% społeczeństwa. Jeszcze kilkanaście lat temu, kiedy paczka papierosów kosztowała trzykrotnie mniej niż dzisiaj, paliło ponad 50% społeczeństwa. Widać, że drastyczny wzrost cen w połączeniu z edukacją działają. Cel jednak jest bardziej ambitny. Jeszcze w listopadzie 2019 roku, przy okazji Światowego Dnia Rzucania Palenia, Jarosław Pinkas powiedział, że do 2030 roku Polska powinna być wolna od tytoniu. Inne europejskie kraje stawiają sobie podobne cele. Irlandia chce pozbyć się tytoniu już od 2025 roku. Finlandia, Dania, Kanada i Szwecja do 2030 roku. Jak wynika z danych portalu cenynaświecie.pl, aktualizowanych na początku lutego 2020 roku, Polska ma jedne z najtańszych papierosów w Europie. Średnia cena paczki papierosów w Polsce, a właściwie mediana cen, to 14 zł, podczas gdy w Hiszpanii wynosi to 19 zł, we Włoszech 21, w Niemczech 24, we Francji prawie 30 zł, w Anglii 35, a w Irlandii i Norwegii 43 zł. Do Monako z medianą cen na poziomie 77 zł nawet się nie porównujemy, bo to państwo miasto zamieszkane wyłącznie przez bogate elity, a nie zwyczajnych ludzi. Ale gdyby marzenie głównego inspektora sanitarnego się ziściło, przebilibyśmy nawet i Monako. Możemy oczywiście spojrzeć też na ceny papierosów bardziej na wschód. Na Ukrainie czy Białorusi mediana cen papierosów jest poniżej 3 zł. Ale chyba wcale nie chcielibyśmy zmierzać w tym kierunku.
I tak oto zbliżamy się do ostatniego pytania, czyli czy tak horyzontalne ceny w Polsce spowodują to, że palacze rzucą nagle palenie i zerwą z nałogiem? Dajcie znać proszę w komentarzach pod tym wideo, co Wy myślicie na ten temat. Nie zapomnijcie również o subskrypcji tego kanału i zostawieniu łapki w górę. Tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym materiale. Także trzymajcie się. Na razie.